Siemaneczko, dzisiaj film z wyposażenia naszej altany. Najpierw może zaczniemy od mebli ogrodowych. Meble ogrodowe firmy Keter, model Rosalie, 4osobowe, 8 stówek, tak mniej więcej kosztują, choć chyba kupiliśmy je na Allegro Day za około 700 zł. Fajny zestaw, dobrze się sprawdza. Tutaj do środka coś możemy jeszcze zawsze włożyć. My tam nic nie mamy, aczkolwiek jest taka możliwość. Następna rzecz. Tutaj mamy takie gniazdo wbijane. IP44, 4 gniazda. Na starcie nie poprowadziłem kabla, więc jest to 10-metrowe. 10-metrowy kabel zawiera i po prostu ten kabel jest ciągnięty aż do domu. No jest to trochę złe rozwiązanie, aczkolwiek tak to właśnie wygląda. Natomiast ten kabel jest przechowywany w takim mebelku kawowym, też właśnie z firmy Keter, model Vigo. Teraz Wam pokażę lampy solarne. Lampy solarne 40 cm z firmy Kobi. Można ustawić sobie jaki chce się kolor. Mogą te kolory także się zmieniać. Koszt to było około 150 zł. No i możliwość obsługi właśnie kolorów za pomocą pilota. Bateria na razie dosyć dobrze się sprawdza i dosyć długo świecą, więc jesteśmy zadowoleni. Jeżeli jesteśmy przy lampkach, to może pójdziemy właśnie dalej, jeżeli chodzi o lampki. Lampki z AliExpressu, stal nierdzewna, 9-diodowe, żółte światło. Mamy je tutaj właśnie w tym miejscu oraz w tym miejscu, czyli 4 sztuki. W narożnikach mamy jeszcze takie lampki solarne, też z AliExpress. Też solarne i możliwość tutaj ustawiania różnego światła. Tutaj jest pod spodem taki guziczek, że albo mogą świecić mocno, średnio lub mało intensywnie. Mamy je tutaj w tych dwóch narożach. Jeżeli chodzi o zasłony, to same uchwyty, które są tutaj na górze. Są to uchwyty z Ikei. Już Wam zaraz powiem, jak one się nazywają. BETYDLING oraz karnisz Hugad. Ten karnisz ma możliwość rozsunięcia się i dopasowania bodajże chyba od 2 metrów do 4, czy tam prawie do 4.
Fajne rozwiązanie, ale jest jedna wada, że po takim rozsunięciu on jest mało sztywny i przy naprawdę dużych podmuchach wiatru bardzo mocno pracuje. Myślę, że te zasłony są bardziej taką formą dekoracyjną niż spełniają swoje miejsce, swoje zastosowanie, ponieważ przy wietrze dosyć mocno latają i nawet pomimo obciążników, które mamy do nich kupione właśnie z Temu, gdzie się wkłada kamyczki, żeby te obciążniki dosyć mocno je trzymały, to i tak potrafią latać, więc bardziej tak dekoracyjną pełnią funkcję. Te zasłony mają rozmiar 155 na 240. Tutaj Wam jeszcze pokażę, mamy zamontowane takie małe haczki. Nie wiem, czy będzie je widać. Jeden i drugi. Możemy dzięki temu właśnie wieszać tutaj ekran projekcyjny i oglądać sobie, robić sobie jakieś tam małe kino nocami. Są one przystosowane pod ekran Overmaxa, półautomatyczny, kosztuje tylko 250 zł. Bardzo też dobrze się sprawdza. No i jeżeli chodzi o altanę, jeszcze raz Wam ją pokażę. Tak to wygląda. No, kamera to już jest inny temat. Myślę, że w innym odcinku Wam powiem coś więcej o tych kamerach, które mamy tutaj zamontowanych na domu. Bo i zarówno są to kamery solarne i kamery też na PoE, które tu są na właśnie zasilaniu naszym domowym. Pokażę Wam jeszcze z każdej strony tą altankę. I myślę, że jak będzie jakiś wieczór, to Wam także pokażę, jak te światełka świecą i jakie są możliwości zmiany kolorów. No, jak widzimy, jeszcze każda z tych zasłon ma tutaj swoje właśnie także takie uchwyty. Je się też także osobno dokupuje. Żeby nam te zasłony nie latały zupełnie przy wietrze. Na chwilę obecną są na trytytkach. No, nie do końca ładnie to wygląda, aczkolwiek tak to wygląda, tak co zrobiliśmy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was. Cześć.